To był bardzo udany weekend dla tenisistów stołowych ze Szczercowa. Zarówno zawodnicy Astorii, jak i GLKS-u punktowali i umocnili się na czele tabeli grupy A w rozgrywkach piątej Ligi Mężczyzn.
W piątej lidze mamy dwie grupy, grupę A i grupę B. Grupa A liczy 8 drużyn, a grupa B 7. My jesteśmy w ośmiodrużynowej grupie. No i jest 7 kolejek pierwszej rundy i rewanżowych też 7, każdy z każdym mecz i rewanż.
To był chyba dobry weekend dla drużyn ze Szczercowa.
Tak, w ogóle prawdopodobnie po tym weekendzie obie drużyny ze Szczercowa będą liderami. Pierwsze i drugie miejsce będą miały. No jest to fajna sprawa, ponieważ naprawdę gramy z drużynami, które już parę lat ładnie grają. Są to naprawdę odległe miejscowości jak Wieruszów, Piotrków, Przygłów. No naprawdę to tutaj po tym województwie jest takich sporo drużyn i dalekich, i którzy już grają nie pierwszy rok, więc naprawdę w czołówce być w tej lidze to jest naprawdę fajna sprawa i no, jakiś sukces na pewno dla nas wszystkich, dla Szczercowa, dla gminy, dla nas, zwłaszcza że my tu mieszkamy i chodzi przede wszystkim tutaj o promocję.
W niedzielę zawodnicy szczercowskiego GLKS-u podejmowali Lux Start Przygłów. Drużyna przyjezdnych przed tym spotkaniem wyprzedzała szczercowian w tabeli i zapowiadała twardą walkę o każdą piłkę. Były to jednak pogróżki bez pokrycia, bo mimo wysoko postawionej poprzeczki, po pierwszej godzinie szczercowianie prowadzili już 5-0.
Mówiąc szczerze, te sety były wyrównane. To nie było tak wynik wynikiem końcowy, ale to jednak naprawdę tutaj się trzeba na każdy set bardzo skoncentrować. Tutaj chłopaki widać, że grają, oni grają po różnych wutekach, mistrzostwach, jakichś juniorów, kadetów. I tutaj naprawdę to czasami tak wygląda, że to jest 5-0 tam po dwóch kolejkach, ale to jednak, mówiąc szczerze, te wyniki to oscylują na bardzo remisowych. Czasami 3-2, 3-1, 3 sety się wygrywa na przewagi, no i czasami tak jedna piłka nawet decydować potrafi o tym, że się wygrywa, no ale tak faktycznie ułożyło się fajnie.
Bardzo fajne jest też to, że włączacie do gry młodych zawodników.
Zgadza się, jest duże, myślę, że zapotrzebowanie tutaj mieszkańców. Fajnie, że młodzież chce brać w tym udział. Jest dużo chętnych do grania w tenisa stołowego. Przychodzą, regularnie trenują. Myślę, że to dla nich jest fajna sprawa, takie ogrywanie się, jakaś mobilizacja. Myślę, że też fajnie odciągnąć ich od komputera, telewizji i zająć się czymś naprawdę takim dla ciała.
Finalnie GLKS Szczerców pokonał gości z Przygłowa 7-3. W meczu wystąpił m.in. młody Marcin Osiński, który co prawda dziś nie poprawił dorobku drużyny, ale we wcześniejszych meczach zapisał już na swoim koncie efektowne zwycięstwo. Dzisiaj natomiast udało się urwać seta z o wiele starszym przeciwnikiem.
Zaczęło się od tego, że tata grał trochę w tenisa, no i on mnie zachęcił do tego, żebym po prostu poszedł na trening i spróbował, jak to jest.
Kiedy to było?
Z półtora roku temu jakoś, tak mi się wydaje. Nie wiem dokładnie.
I tak już zostało.
Tak, tak już zostało.
Dzisiaj mieliśmy okazję obserwować się podczas kolejki czwartej już. Jak mi mówiłeś wcześniej, to już czwarty twój pojedynek.
Tak, to już jest mój czwarty pojedynek.
Mhm. Jak to wyglądało punktowo?
No, zdobyłem tylko jeden punkt, jeden mecz wygrany na 4.
Ale za to 3-0.
No tak.
Lubisz grać w tenisa?
Tak, lubię. Jakbym nie lubił, to bym tutaj nie przychodził.
No pewnie, że tak. Ale grasz często ze starszymi od siebie. To jest
No, często. Prawie zawsze.
jakiś problem, czy nie?
No, taka psychika, tak ciężko jest z tym. Że ktoś wyższy od ciebie stoi, no i ciężko jest później z tym.
Ale 3-0 raz wygrałeś.
No tak, no ale on miał tylko 16 lat.
Po czterech kolejkach szczercowscy tenisiści stołowi zadomowili się na czele tabeli. Warto podkreślić, że nie ma niezdrowej rywalizacji między naszymi zespołami, a ich sukcesy są dobrą wizytówką gminy Szczerców.
Myślę, że tu nie chodzi o to, żeby rywalizować między sobą, tu chodzi o to, żeby promować gminę, żeby się bawić, żeby coś się działo po prostu, żeby ta hala tutaj naprawdę była potrzebna, żeby czuć było, że ona jest tutaj potrzebna nam. A o rywalizację, no to jest myślę, że druga rzędna sprawa.
Liczymy na kolejne zwycięstwa naszych drużyn i zapraszamy do kibicowania ping-pongistom. Najwyższa pora, by do sukcesów piłkarzy nożnych, siatkarzy i siatkarek dołączyć można było także znakomite wyniki tenisistów stołowych ze Szczercowa.